Jestem w Meksyku, w mieście Merida i filmuję pomnik. On się nazywa, ten na pomniku, Manuel Cepeda Peraza, jakiś wyswobodziciel spod okupacji hiszpańskiej Meksyku. Piękne palmy, jakie ciekawe, te palmy są szczególnie urokliwe. No i te jakie wysokie. I znów kościół, i jakie duże wieże. Zbudowany z kamienia, nie z cegieł, bo z kamienia wyraźnie widać. Ogromny kościół, potężny kościół. Szkoda, że do tych kościołów nie można wejść i zobaczyć wnętrza takiego kościoła. Byłoby na pewno co oglądać, a mogę tylko z zewnątrz oglądać. Ale przejdę i zrobię go z frontu. Jeszcze zobaczyć muszę koniecznie, jak wygląda on z frontu, ten kościół. Kępa palm, jaka ładna. I teraz proszę zwrócić uwagę na ten kościół. Ogromny Mejorada. Ten kościół się nazywa Mejorada. Ten kościół. I to jest właśnie ten ogromny kościół. Jaki on jest potężny. Ten kościół też cały zbudowany z kamienia. Oczywiście zamknięty, ale architektura ciekawa. Cały zrobiony z kamienia. Jak już filmuję, to jeszcze ten piękny, tą kamienicę. Proszę zwrócić uwagę, jaka ciekawa kamienica naprzeciwko tego kościoła. I restauracja jaka ciekawa na balkonach. Co na balkonach jest? Jakieś strachy.
Restauracja niby to jest, a na balkonach jakieś strachy. <laughs> Jakieś postacie. O, co to może być w kapeluszu jakiś kościotrup? No to jest przez to zachęca, żeby wejść i zobaczyć, co to może być. Ciekawe.